Witajcie, tu Osti z Kości, szybka wrzutka. Dziś na stole mamy Dice Flick, czyli taką bardzo przyjemną pstrykankę z kośćmi, które będziemy sobie losować z woreczka. Będziemy je wykładać i pstrykać na planszę. Mamy w sumie 5 rodzajów kości. Mamy żółte, niebieskie i zielone, to są nasze podstawowe. Oprócz tego mamy białe, które są jokerami, mogą być jakimkolwiek z tych trzech kolorów, a także takie eksplodujące kości, które dodatkowo będą nam punktować, o czym zaraz powiem. Jak wygląda rozgrywka? Gracz wyciąga po kolei trzy kosteczki losowo z worka i z tych powiedzmy trzech kosteczek dwie musi umieścić na planszy. Możemy sobie obrócić dowolnie planszę. Następnie kładziemy sobie kosteczkę, pstrykamy i patrzymy, gdzie wpadła. Jeśli wpadnie na pole z plusikiem, oznacza to, że możemy dobrać z worka czwartą kostkę i pstryknąć ją sobie na naszą planszę, czyli w jednej rundzie będziemy mogli wtedy umieścić aż trzy kostki. Jeśli trafimy kostką idealnie w środek, to jeśli będzie ona punktowała, to będzie to wynik pomnożony razy 2. Oprócz tego mamy już kostki w danych kolorach umieszczone na planszy. Jeśli one będą widoczne, będą się liczyły nam do punktowania. A jak punktujemy? W momencie, kiedy minimum 3 kostki tego samego koloru stworzą nam połączenie, dostajemy punktów w ilości oczek, które się na nich znajdują. Czyli powiedzmy przy takim układzie, gdybym pstryknął i wleciałaby kosteczka nam tutaj, no to mam 5, 6, 7, 10 plus te nadrukowane 12 punktów. Następnie wszystkie kostki, które brały udział w punktowaniu, zdejmujemy i wrzucamy z powrotem do worka. Oczywiście gdybyśmy przeszczelili i kostka wleciałaby gdzieś tutaj albo w ogóle wyleciała poza planszę, też trafia do worka i mamy stracony strzał. Tak jak mówiłem, mamy naszą białą kosteczkę, która może być dowolną i na przykład gdyby ona po naszym stryknięciu wpadła tutaj, uznajemy ją sobie jako niebieską. Te punkty mnożymy razy 2, czyli mamy 8, 9, 10 punktów. Oprócz tego mamy też kostkę eksplodującą. Ona kiedy trafi sobie w jakieś pole, decydujemy, czy detonujemy całe pole w pionie, czy w poziomie i tyle punktów dostaniemy za te kostki, a ta wybuchowa będzie warta 6, czyli w tym przypadku gdybym wziął sobie poziom, miałbym 7 punktów, a gdybym wziął pion, miałbym 8, 9 punktów. Następnie wszystkie punktujące oczywiście zbieramy i wrzucamy z powrotem do worka. Kolejny gracz znowuż wybiera 3 kostki, z czego dwie wpstrykuje na planszę i tak dalej. Gramy sobie równo 10 rund. Po 10 rundach podliczamy punkty. Kto ma więcej, zwyciężył. Taka zaskoczka. Dice Flick. Nietypowa, przyjemna gierka, fajny taki filerek, żeby wziąć, wystawić na stół i pograć sobie tą minutkę czy dwie. Także oczywiście jak będziecie mieli okazję, to polecamy sobie spróbować. Dzięki za uwagę, do kolejnego filmiku, cześć.